Funkcję kwadratową można przedstawić nie tylko w postaci y równa się ax kwadrat plus bx plus c, postaci, która jest nazywana ogólną, ale także w postaci, która angażuje współrzędne wierzchołka oraz współczynnik jej kierunkowy, czyli y równa się ax minus p do kwadratu plus q. Taka postać jest nazywana postacią kanoniczną funkcji kwadratowej i nią się dzisiaj zajmiemy. Ja nazywam się Paweł i pomogę Ci w przygotowaniu się do matury, do kartkówki czy sprawdzianu z funkcji kwadratowej w tym nagraniu. Jeśli chcesz, aby pozostać na bieżąco z materiałami, które publikuję, zasubskrybuj ten kanał, a teraz przechodzimy do konkretów. Postać kanoniczna jest możliwa do stworzenia, jeśli znamy co współczynnik kierunkowy funkcji kwadratowej, czyli nasze a. Pamiętaj, że to a i to jest tym samym. I a wpływa na to, czy funkcja jest uśmiechnięta czy smutna. Co to znaczy, czy jest uśmiechnięta, czy smutna? Kiedy a jest większe od zera, funkcja będzie miała ramiona skierowane do góry, czyli będzie uśmiechnięta. Kiedy a będzie równe 0, no to funkcja nie będzie istnieć, nie będzie postacią w ogóle funkcji kwadratowej. Zauważ, y równa się 0 razy x kwadrat plus bx plus c. Wtedy mamy po prostu bx plus c, bo tutaj się wyzeruje nasz x kwadrat, więc wtedy funkcja kwadratowa nie istnieje, a gdy a jest mniejsze od zera, funkcja będzie smutna. Więc nasza postać kanoniczna to a ma na samym początku przed nawiasem. Następnie mamy p. P, no to dla nas jest co? P to jest tak naprawdę x-owa wierzchołka. Wzór na nią to jest minus b przez 2a. Wtedy, gdy będziemy angażować co? Będziemy angażować a, b i c, czyli współczynniki z funkcji z postaci ogólnej, ale też trzeba pamiętać, to jest mega ważne, wielu maturzystów o tym zapomina, P to jest x1 plus x2 na 2, gdzie x1 i x2 są miejscami zerowymi, albo także mogą to być argumenty równoodległe po przeciwnych stronach wierzchołka. O co tu chodzi? Jeśli mam funkcję kwadratową, mam jej wierzchołek i wiem, że na przykład wierzchołek znajduje się w punkcie 0, 0 i dla argumentu minus 3 będę przyjmował tę samą wartość co dla trójki, no to wtedy wiem, że minus 3 plus 3 na 2 to jest 0, czyli mam pierwszą x-ową współrzędną naszego wierzchołka. O tym sobie więcej powiemy w zadaniu maturalnym oczywiście, które mam dołączone do tej lekcji. Jest to zadanie właśnie z matury z 2017 roku, ale zanim do niej go przejdziemy, weźmy sobie, opowiedzmy jeszcze o Q, bo Q to jest ta druga współrzędna. Tak naprawdę, kiedy mamy wierzchołek, to jest y-owa wierzchołka. Jej wzór to jest minus delta przez 4a, ale także Q możemy obliczyć jako wartość naszej funkcji w P. Bo jeśli za x wezmę P, no to wtedy musi wyjść Q. Czyli pamiętaj też sobie, zapisz gdzieś do materiałów, z których się przygotowujesz, f od P to się równa Q. Co należy pamiętać? Że oś symetrii funkcji kwadratowej, czyli linia, względem której funkcja będzie tak naprawdę symetralna, będziemy mieli z prawej i z lewej to samo, no to to jest postać x równa się p. X równa się p, no to jest postać prostej, która tak naprawdę jest osią symetrii naszej funkcji kwadratowej. Zauważ, y się zmieniają, a x zostają takie same, p. Na przykładzie, zobacz sobie, f od x to się równa minus 2 x plus 3 do kwadratu odjąć 2. Co ja wiem o funkcji, widząc taką postać? Że a to minus dwójka, czyli funkcja na pewno jest smutna. Wiem, że moje p to jest tak naprawdę minus 3, a moje q to jest minus 2. Skąd ja to wiem? Bo oczywiście postać to jest f od x, a x minus p do kwadratu plus q. Czyli tak naprawdę wiem, że tu minus dwójka to jest q i moim p jest minus trójka, bo minus i minus daje plus. Ciekawa sytuacja, jak przejść z funkcji w postaci kanonicznej do postaci ogólnej. Nic łatwiejszego. Tu dalej przesuwamy sobie nasze zadanie maturalne. Nie spodziewałem się, że aż tyle tak naprawdę będziemy materiału tworzyć. No ale czym więcej, tym lepiej dla Ciebie. F od x to się równa minus 2x plus 3 do kwadratu odjąć 2, czyli to się równa minus 2. I co ja tutaj widzę? Wzór skróconego mnożenia. Jeśli nie wiesz, czym są wzory skróconego mnożenia, odnajdź na kanale film im poświęconym, bo tak naprawdę to są wzory, dzięki którym jesteś w stanie szybciej rozwiązywać zadania i wyrażenia algebraiczne takie jak zaprezentowane, czyli x plus 3 do kwadratu to jest x kwadrat plus 2 razy 3 razy x i plus 3 do kwadratu, czyli 9 i odjąć 2. I sobie zapisujemy, później mnożymy sobie minus dwójka razy wartości w nawiasie, więc mamy minus 2x kwadrat, minus 12x, minus 18 i minus 2, czyli tak naprawdę nasza postać ogólna funkcji, której mieliśmy postać kanoniczną, to będzie minus 2x kwadrat, minus 12x i minus 20. Tyle. Nadal wiemy, że funkcja jest smutna. Ciekawostka, C w postaci ogólnej to jest miejsce przecięcia z osią y, więc nawet wiesz, że ta funkcja jest smutna. Wiemy, gdzie ma tak naprawdę nasze współrzędne wierzchołka. No i wiemy, że jej c to jest minus 20, czyli miejsce przecięcia z osią y, tak? Będzie szła w tą stronę albo w tą, czyli tu będzie tak naprawdę minus 20, bo ona może być tak wyglądać albo tak. No to teraz przechodzimy sobie do zadania maturalnego, w którym będziemy wykorzystywać wiedzę z funkcji kwadratowej, no i na temat oczywiście postaci, jakiej postaci kanonicznej. Zadanie 29 z matury z 2017 roku. Funkcja kwadratowa jest określona dla wszystkich liczb rzeczywistych, mamy jej wzór, oczywiście nic nam nie podali, ani a, ani b, ani c. Wiemy, że jej największa wartość funkcji jest równa 6 oraz f od minus 6, f od 0 to jest 3 drugie. Oblicz wartość współczynnika a. Musimy znaleźć a. O czym należy pamiętać? O tym, że jeśli funkcja kwadratowa będzie smutna, to q będzie tak naprawdę naszą graniczną od góry, naszym granicznym y, czyli będzie wpływać na nasz zbiór wartości. Zbiór wartości to zbiór dla których y, dla których funkcja istnieje. Czyli w tym przypadku, gdy funkcja jest smutna, ZW, y należy od minus nieskończoności do q włącznie. Kiedy byłaby funkcja uśmiechnięta i byśmy mieli tutaj p i q, no to wtedy nasze ZW byłoby od, oczywiście włącznie q, do plus nieskończoności. No i w tej sytuacji zauważ, mamy tak, największą wartość funkcji, czyli my wiemy, że nasze q jest czym? Jest szóstką. My też wiemy, że nasze a musi być mniejsze od zera, bo to jest funkcja smutna. Tyle wiemy. My wiemy, że f od minus 6 to jest to samo, co f od zera. A zobacz, że to jest wtedy funkcja kwadratowa, która tutaj będzie, w której podali nam dwa argumenty, dla których jest przyjęta ta sama wartość i te, wiemy, argumenty będą równo odległe od wierzchołka. To jest klucz do rozwiązania naszego zadania. Napiszmy sobie tutaj jakiś pewien wykres, przynajmniej wykres mniej więcej. Tu mamy y. My wiemy, że f od 0 będzie 3 drugie, więc mamy 3 drugie. F od minus 6, minus 1, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 też będzie 3 drugie.
I zauważ, czyli my widzimy, że równo przyjmują te same wartości dla tych dwóch argumentów, przyjmuje ta nasza funkcja, więc po środku będzie P. P, tak jak wiemy, to jest pierwsze miejsce zerowe plus drugie miejsce zerowe na 2, jeśli oczywiście funkcja ma dwa miejsca zerowe. Jeśli funkcja nie ma dwóch miejsc zerowych, zauważ, jeśli to by była funkcja, która dotyka tylko w jednym punkcie naszą oś x'ów, no to wtedy tak naprawdę P to się równa x0. Też o tym trzeba pamiętać, tego nie wspomniałem na górze. No bo tak naprawdę zobacz, że to się pokrywa. Wzór na P minus b przez 2a, wzór na x0 też minus b przez 2a. Nic dziwnego. No a wracając do naszego zadania, no to tutaj my wiemy, że to będzie, my nie mamy miejsc zerowych, ale mamy równoodległe argumenty, więc wiemy, że minus 6 plus 0 na 2 to jest minus 3 i to jest nasze P. Więc zauważ, mamy punkty, tak? Mamy punkty, na przykład punkt minus 6, 3 drugie. Mamy też 0, 3 drugie. Znamy P, które jest też minus trójką. Znamy Q, które jest szóstką. To jesteśmy w stanie bez przypału już teraz obliczyć postać kanoniczną naszej funkcji i wyliczyć A. Funkcja się nazywa f od x, więc ja sobie zapiszę a x minus p do kwadratu plus q, więc podstawiamy sobie elegancko, że nasze f od x to się równa a x plus trójeczka do kwadratu plus szóstka. No i teraz za x wstawiamy 0, za y wyjdzie 3 drugie. Za y, czyli za wartość funkcji, czyli mamy 3 drugie, to się równa a 0 plus 3 do kwadratu plus 6. Czyli mamy 3 drugie to się równa a razy 9 plus 6. Czyli przeniosę sobie na drugą stronę szóstkę, czyli mam 1,5 odjąć 6 to się równa 9a, czyli mamy 9a to się równa minus 4,5. Dzielimy sobie na 9, a to się równa minus 4,5 podzielić na 9, to jest oczywiście piąteczka, czyli to się równa minus 1 druga. Odpowiedź, nasz współczynnik kierunkowy a to się równa minus 1 druga. I w taki właśnie sposób zdobywa się 8% na maturze podstawowej. Naprawdę ta postać może pojawić się na Twoim egzaminie maturalnym, więc jeśli nie bardzo jeszcze czaisz, obejrzyj jeszcze raz to nagranie, ponieważ postać kanoniczna jest mega prosta, jeśli podąża się za wskazówkami, które ja tutaj Ci dzisiaj przedstawiłem, czyli postać nasza kanoniczna to jest y równa się ax minus p do kwadratu plus q, nasza oś symetrii To jest x równa się p, q wpływa na wartość, zbiór wartości funkcji, a mówi nam, czy funkcja jest uśmiechnięta, czy smutna. I p możemy wyliczyć nie tylko ze wzoru minus b przez 2a, ale także jako x1 plus x2 na 2, q minus delta przez 4a, albo to jest f od p. Pamiętaj o tym. Mam nadzieję, widzimy się w kolejnym nagraniu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będę mógł Ci pomóc przygotować się do Twoich egzaminów, do Twoich sprawdzianów, kartkówek. Wejdź na Facebook Matura z Matmy, żeby zauważyć, przeanalizować te wskazówki, które tam umieszczam. Wielkie dzięki, trzymaj się, cześć.